Witam serdecznie, Wanat44. Wrócę z wyjazdu i mam tam w planach ciąć pierwszy swój znios tego roku po samiczce Mimosa, czyli Champagne Ghost i samczyku Leopard Enchi Ghost. Taki pierwszy znios, więc zapraszam do oglądania. Zobaczcie, jaka ładna plaża jest na Helu. Jestem w szoku ciężkim. O, właśnie wróciłem z wyjazdu, nie było mnie aż 8 dni. Dałem po dwie miski z wodą, ale mimo wszystko powiem wam szczerze, że tak od 4 dni dość mocno się obawiam. No nie powinno się tam nic złego dziać, ale akurat dzisiaj mam termin na 30 dzień po wylince poowulacyjnej, termin na jajka i dzisiaj mam termin na cięcie 55, więc zobaczymy, czy coś tam się dzieje w Snake Roomie. Pierwsze co, to oczywiście sprawdźmy tą samiczkę, która miała na dzisiaj termin. To jest ta. O, woda jakoś nie wyparowała bardzo. Jest tutaj znios. Nie jest bardzo przesuszony, bo tego się bałem. Troszkę tu wlałem więcej wody jak coś, ale widzę, że wszystko wyparowało. Ile tu jest tych jaj? 3, 4, 5, 6, 7? 7 albo 8, chyba 7. Jajek wyglądają na w porządku. To je wrzucimy do inkubatora. Aha, i sprawdźmy, czy w inkubatorze się te maluchy 55 to jeszcze nie powinny wychodzić, dopiero dzisiaj cięcie. Tu gdzieś powinny wyłazić. Już sprawdzamy. Dobra, z tego co tam patrzyłem, to maluchy jeszcze z tego pierwszego zniosu nie zaczęły wychodzić. Pierwsze co zrobimy, to sobie tą jaka zezłoszczona, wystraszona. Pierwsze co sobie zrobimy, to tą samiczkę, wyciągniemy sobie te jajka, przeliczymy, prześwietlimy, zobaczymy, ile co tego tu jest. Nie wiem, kiedy ona złożyła te jajka. Ona miała na dzisiaj termin, ale one wyglądają, jakby już trochę tu leżały. O, jedno jest dość mocno zapadnięte. To świadczy o tym, że one tu troszkę leżały.
Nie czuję nic w samiczce. Pamiętajcie, że zawsze trzeba tą samiczkę sprawdzić, czy ona jest pusta, bo jakby nie była, to trzeba jechać do weterynarza, sprawdzać, o co chodzi. 2, 4, 6. Jednak jest 8 tych jaj. One są przyklejone do siebie. Raczej tak, ale nie wszystkie. Chyba mi się tu zmieszczą. Zaznaczymy sobie tylko jeszcze markerem górę. Prześwietlamy. Nie będę jakoś bardzo obracał. Tu jest to jedno, które było osobno całkiem, ale chyba też nie będę obracał. Zaryzykuję i włożę je wszystkie tak, jak poukładała je samiczka. Słuchajcie, no, <laughs> jedno się nie zmieściło, ale mam takie małe pudełeczka, włożymy to jedno do małego pudełka, albo można nawet gdzieś dołączyć do innego zniosu, nie? Bo to nie ma tak naprawdę znaczenia, jeżeli tylko będziemy je mieć oznaczone, to ono się może inkubować gdzieś w innym pudełku i nie ma problemu. Zapiszemy sobie tylko jeszcze, który to jest znios. Który to jest znios? Znios numer, to jest szósty, ale zrobimy piąty, bo tamte, ja nie wiem, czy pamiętacie, piąty miałem niezapłodniony po samiczce Lesser Pastel Het Clown, więc to będzie znios numer 5 na 2022. I wpiszemy sobie tylko samiczkę, bo samca mamy, to mam tam w innych notatkach, więc będę wiedział, jakie samce pokrywały tą samiczkę. To jest Pastavi, to jest Het Ghost, dobrze mówię? Tak, Het Hypo. Pastavi Het Ghost. Dobra, jajka tamte włożone do inkubatora, a tu mamy znios numer 1. Cięcie 27.03.2022. Przełożymy sobie je tak w całości. O. I będziemy tu już bezpośrednio wkładać. Jakie to są wężyki? Tu jest samiczka Mimosa i samiec był Leopard Enchi Ghost, więc Mimosa to jest Champagne Ghost. Więc wszystkie powinny być ghostami. To jest przede wszystkim najfajniejsze. No i zobaczymy, no zależałoby mi na Champagne z Enchi z Leopardem. Mam nadzieję, że nie będę miał problemu z rozpoznaniem tego. Tak czy inaczej sprawdzamy.
Pierwszy maluszek. Sprawdzę na kamerze, czy to widać. O, będzie widać, jak tak będę przystawiał fajnie. Widzę, że pierwszy maluszek to jest na pewno Ghost, ale tu wszystkie będą Ghostami. I tu wygląda na to, że na pewno siedzi Enchi. Czy tu jest Leopard? Nie wiadomo. Na pewno jest Enchi. Na pewno jest Enchi Ghost, czy jak to woli Hypo. Nie chce się to jajko zamknąć. O. Dobra, lecimy dalej. Fajnie czuć w środku węża, to znaczy, że one są już tam dość mocno ukształtowane. Wiecie co, tutaj mi się wydaje, że też jest coś z Enchi. Nie wiem, czy tamten nie był w takim wypadku Enchi Leopard, a tu jest samo Enchi Ghost, bo rzeczywiście tamten trochę podobny do ojca, ten maluszek. Ale chcemy coś champagne. Na razie nic nie ma. Tutaj mamy na pewno champagne. Już widzę. Tu będzie dość fajnie z tego, co widzę. Zobaczcie, że na razie ten wzór jest bardzo mało widoczny. Ale taki pasek, no ciężko na razie stwierdzić. To się dopiero, szampanie się będą fajnie wybarwiać z czasem. Co tu weszło? Prawdopodobnie w następnym filmiku Wam pokażę, jak te węże przejdą wylinkę, ale tu mamy pierwszego szampana. Tu mi coś szwankuje. Tu jest chyba sam Ghost. Tak mi się wydaje. Aha, wiadomo, w tym szampanie oczywiście jest też Ghost, no bo tu wszędzie są Ghosty.
Enchi Hypo prawdopodobnie. Na to wygląda. Jeden champagne? No nieciekawie. Może do drugi się trafi. Ale spodziewałem się ich więcej. Na nich mi najbardziej zależy, szczerze mówiąc. Oby tu był drugi. Jest drugi i wygląda super. Wygląda super, bo to znaczy, że coś jeszcze powchodziło. Enchi daje dużo tego wzoru, czyli tu jest Champagne, Ghost, Enchi i może być Leopard. Ten wygląda naprawdę super. No ten mnie troszkę pocieszył, szczerze mówiąc, ten wężyk. Zobaczcie. Więc oby tylko wyszły wszystkie zdrowe. One są już dość mocno ukształtowane, więc myślę, że parę dni i one powychodzą. To już myślę, że w następnym filmie Wam te maluchy pokażę. Kurde, zależałoby mi, żeby to były samiczki. To wiadomo, najważniejsze, bo samce to zawsze można jakieś dokupić. A mam pewien plan co do tych ghostów z Champagne, ale to może zdradzę przy następnych filmikach. Dwa takie naprawdę konkretne wężyki. Reszta myślę, że też spoko. Jestem w miarę jestem zadowolony. Pierwszy znios 2022. Dzięki wielkie za dotrwanie do końca. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Bye.